Moi drodzy, rozpoczynamy kolejny dzień naszych, naszego wspólnego wpatrywania się. Towarzyszy nam osoba błogosławionej Karoliny, męczennicy, dziewicy. Urodziła się drugiego sierpnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku w Wałrudzie nad Dunajcem, dwadzieścia trzy kilometry od Tarnowa, w dzielnicy zwanej Śmietana. Ludzie z tego przysiłku zajmujący się rolnictwem, posiadający krowy, w znacznej mierze starali się właśnie wszystkie wyroby mleczarskie tak naprawdę rozpropagować, ale też to było jakby główne ich zadanie. W takim środowisku dosyć, byśmy powiedzieli, specyficznym, określonym przynajmniej zawodowo, wzrastały dzieci. Uczyły się od swoich rodziców różnych sztuk rolnictwa, ale też i gospodarstwa. Widziały, jak relacja między rodzicami, międzysąsiedzka wzajemnie, moi drodzy, wygląda. Że sąsiedzi ze sobą rozmawiają, że sąsiedzi ze sobą się spotykają, że sąsiedzi, jeżeli mają tylko taką możliwość, to zapraszają jeden do drugiego, że dzielą się, że też pomagają sobie. Karolina, kiedy widziała i dostrzegała te również potrzeby u swoich kolegów, starała się ten czas im poświęcać. Kiedy widziała braki, starała się tym brakom również zaradzać. Nieraz, niejedna koleżanka i kolega dali świadectwo, że kiedy chodzili po chrust do lasu, to często Karolina to, co uzbierała, oddawała uboższej koleżance czy koledze, mówiąc: ty bardziej tego potrzebujesz, ja jeszcze sobie nazbieram. Nieraz widząc, że ktoś chodzi w podartych ubraniach, sama brała igłę, nitkę, starała się zacerować. Niektórzy się dziwili, ale po co? Ale po co? Widocznie e, tak mawiała, Pan Jezus do mnie się uśmiecha, żebym kolejną dziurę na tym świecie załatała.
Młoda dziewczyna, która wokół siebie gromadziła ludzi, ale gromadziła dzięki temu świadectwu swoich najbliższych. Koledzy i koleżanki, i nie tylko młodsze dzieci, ale i starsze z chęcią do niej przychodziły, z chęcią z nią rozmawiały, z chęcią też się bawiły. Kiedy dochodziło do jakichś utarczek między nimi, starała się, moi drodzy, tłumaczyć, starała się godzić, starała się ich razem wspólnie pojednać. Dzisiaj, moi drodzy, też w tej naszej takiej rzeczywistości stajemy sami właśnie z takim zapytaniem, co z naszym sąsiedztwem, jakie, jak wyglądają te nasze relacje międzyludzkie, czy w ogóle mamy kontakt między sobą. Pamiętam z czasów swojego dzieciństwa, bo wychowałem się na wsi, jak moja babcia wieczorami, po, czy późnym popołudniem byśmy powiedzieli, szła do tak zwanej ciotki. Dla mnie to była ciotka. Zabierała mnie zawsze ze sobą i owe kobiety siadały razem, rozmawiały, byśmy powiedzieli, przeprowadzały reformę wsi i okolicy, ale też się modliły, też wspólnie ze sobą czas spędzały. Czas nawiązywania, poznawania, ale także i umacniania. Ja wtedy miałem takie, jednej z tych ciotek, takie wyjątkowe miejsce pod maszyną do szycia, na stopce. Stopka była najfajniejsza, no bo się ruszała. W dodatku był pasek skórzany, więc można było trochę pokierować. Później owa ciotka miała zgryzotę, bo nitka była tak już w tych wszystkich igłach poplątana, że to następne godziny to spędzała nad dochodzeniem do tego, gdzie jest początek, gdzie koniec. Ale wszyscy się razem spotykali przy szklance herbaty albo przy szklance mleka. Rozmawiali, wymieniali się ze sobą swoimi doświadczeniami, ale także i przeżyciami. To spotkanie było bardzo ważne. Każda z nich na ten czas tak naprawdę zatrzymywała się w tym biegu swojej, swoich obowiązków codziennych po to, żeby się spotkać, po to, żeby ze sobą chwilę pobyć. I to też jest taki bardzo ważny akcent, moi drodzy, dla nas, ludzi współczesnych dzisiaj, kiedy sami jesteśmy w takim biegu, kiedy gonimy od zajęć do zajęć. I to nie tyczy się tylko młodych, ale i również starszych.
Gdzie te zajęcia nas tak pochłaniają, że nie zauważamy, jak nasze relacje ludzkie po prostu się rozluźniają. Jak nagle okazuje się, że nie mamy, będąc nawet we własnym domu pośród swoich, nie mamy tematu ani języka do wspólnej rozmowy. Nie zapomnę, jak moi rodzice parę lat temu, przechodząc na emeryturę, mama z wielkim, z wielką taką szczerością mówi tak: słuchaj, ja to rozumiem, że przejdę na emeryturę, bo ja już się wypracowałem, ale jak ojciec pójdzie na emeryturę, chłopie, to my się tu pozabijamy. To my się tu pozabijamy. Ja ich rozumiałem, bo każde z nich szło do pracy, każde z nich wychodziło z domu, każde z nich miało swoje, swoje zainteresowania i tak naprawdę wszyscy spotykali się wieczorem, kiedy trzeba było się tylko tak naprawdę umyć, coś zjeść i spać. I to była ta relacja. I moi drodzy, często właśnie nawet dzisiaj już tego akcentu brakuje, ponieważ wszyscy się rozmijamy. Mam jednego ministranta u siebie w parafii, to znaczy nie, że jest jeden, ale, ale ostatnio jedna mama tego ministranta do mnie mówi: proszę księdza, syn nie będzie w tygodniu przychodził na dyżury w kościele. Mówię, ale czemu? Bo wie ksiądz, dwa razy w tygodniu ma treningi z piłki nożnej, bo chce. Ale trzy dni w tygodniu zapisałam go na boks, bo ja chcę. Bo ja chcę. Mówię, a kiedy wy się spotkacie? Kiedy wy tak naprawdę nawiążecie ze sobą relację? Kiedy siądziecie przy tym wspólnym stole, kiedy razem wspólnie będziecie się poznawać? Zapadła cisza. Rodzicom dzieci komunijnych zawsze mówię, że czas Komunii Świętej to jest ostatni czas, ostatni dzwonek, kiedy mogą nawiązać głęboką relację ze swoimi dziećmi również w wymiarze religijnym. My się boimy, my się wstydzimy, my się od siebie odzwyczajamy. Możemy mieszkać w domu razem, możemy być małżeństwem, możemy być rodziną, ale jeżeli nie poświęcamy sobie wzajemnie uwagi, jeżeli nie poświęcamy sobie wzajemnie czasu, to niestety stajemy się dla siebie obcy. My wiemy, że taki człowiek, taki mężczyzna i kobieta tutaj mieszkają, że takie dzieci czy takie, takie nastolatki. Natomiast umiejętność ze sobą wspólnego spędzenia czasu, nie tylko żeby siedzieć i gadać, ale żeby też coś kreatywnego, twórczego ze sobą czynić. Razem wspólnie. Spacerem, wyjście do kina, może nawet i jakaś przyjemność w postaci, nie wiem, wyjścia do jakiejś restauracji. Raz na jakiś czas. Karolina starała się też ze swoimi kolegami nie tylko ich uczyć, musztrować, ale też starała się, żeby każde ich spotkanie było przepełnione czymś innym. Żeby to było, każde spotkanie było rozwojowe, coś wprowadzało w ich relację koleżeńską, ale także i tą domową. Starała się czymś zaciekawić. I my też, moi drodzy, o te nasze relacje musimy starać się wspólnie dbać. Powinniśmy rzeczywiście wykazywać się inicjatywą. Kiedyś podczas jednego też, podczas rekolekcji podeszła do mnie jedna, jedna pani i mówi: proszę księdza, wie ksiądz, a nie wiem, co mam zrobić, żeby męża przekonać do tego, żeby trochę czasu ze mną chciał spędzić. Ja mówię, ale czemu? No bo ja przez tyle lat pracowałam, biegałam, no wydawało mi się, że to jest wszystko oczywiste, że skoro jesteśmy małżeństwem, skoro mamy wspólne dzieci, skoro e, żyjemy tego, no to, no to chyba już to wszystko wystarczy. A teraz, teraz to nie. Mówię, kiedy pani ostatni raz wzięła męża za rękę? Kiedy mąż pani po raz pierwszy wziął, ostatni raz wziął za rękę? Kiedy ostatni wzajemnie się przytuliliście się do siebie? Kiedy wzajemnie też wymieniliście się pocałunki? Uśmiechnęła się i mówi: księdzu, to takie same głupoty w głowie. No nie, to nie są głupoty. To są ważne rzeczy. To są ważne rzeczy. Jeżeli by tak naprawdę bym wam powiedział, że trzeba, nie wiem, rów kopać i później wodę napuścić i wtedy wszyscy się wezmą i odmłodnieją, to byśmy to robili. To, co jest trudne, to, co wymaga od nas jeszcze większej zaangażowania, jesteśmy w stanie się zmobilizować.
Ale to, co jest proste, to, co jest na wyciągnięcie ręki, jest najtrudniejsze. Najtrudniejsze. Tereska, mała Tereska z Avila e, miała takie zawołanie, że niebo chce zdobyć właśnie codziennością, tymi drobnymi rzeczami. Tymi drobnymi rzeczami. Nie chciała nie wiadomo czego, ale że będzie dobrze wypełniała skrupulatnie wszystkie swoje codzienne zadania, które jej przełożona zleci, względem też będzie się zachowywała względem swoich sióstr tak, jak powinna. Moi drodzy, drobne rzeczy, drobne gesty, drobny uśmiech potrafi sprawić wiele. Potrafi rzeczywiście wnieść taki pokój. I to tak samo jest w relacjach międzysąsiedzkich, żeby chwilę przystanąć, żeby się po prostu zapytać, żeby tak naprawdę też pozdrowić. To są te ważne rzeczy, kiedy, kiedy nawet człowiek, który nie jest w jakiś sposób związany, zaczyna pracować ta myśl, o co chodzi? O co chodzi? To już nie jestem anonimowy, już nie jestem kimś obcym. Powinniśmy tak naprawdę właśnie przełamywać, by nie, nie być anonimowym. To wiąże się, że w pewnym momencie tak naprawdę przekraczamy jakby własną strefę prywatności. No bo trzeba też powiedzieć, a pani jak się czuje, a pan jak się ma. Wchodzimy w czyjąś przestrzeń i ktoś w tą przestrzeń nas wpuszcza. Obyśmy starali się ten czas właśnie we właściwy sposób wykorzystać. Bo czas też Wielkiego Postu jest również czasem, kiedy mamy wejrzeć w siebie i zobaczyć na te nasze relacje. Czy one są takie rozwojowe, czy one są stagnacyjne, czy rzeczywiście zależy nam na umacnianiu. Nikt z nas, nikogo z nas, nikt nie zwolnił z troski i o walkę o drugiego człowieka. Nikt. Co najwyżej myśmy się zdyspensowali, myśląc, wszystko załatwione. Otóż, moi drodzy, nie. To cały czas trwa, dopóki tutaj jesteśmy. I mamy się troszczyć, i mamy o to walczyć, bo nieustannie o to zabiega i prosi nas sam Pan.